Jeśli chcesz wybić się na tle konkurencji, nie możesz być dla wszystkich. Potrzebujesz grupy docelowej, której autentycznie podbijesz serca i będziesz mieć pewność, że adresujesz jej potrzeby. Potrzebujesz klientów, z którymi dobrze ci się współpracuje. Takich, których łatwo odnaleźć, którzy mają środki do wydania. Brzmi pięknie, nie? <laughs> No to teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jak to zrobić. Krok pierwszy. Stwórz listę wszystkich klientów, z którymi ostatnio współpracowałeś. Jeśli jest ich wielu, podziel ich według grup docelowych. Jeśli nie masz jeszcze żadnych, skorzystaj z doświadczenia poprzednich miejsc pracy lub z własnej intuicji. Tak, intuicja to nie magiczna moc, tylko suma Twoich doświadczeń biznesowych. Krok drugi. Oderwij się od standardowych demograficznych kryteriów, takich jak rola, branża. Zamiast tego zwróć uwagę na kontekst. Pomyśl, gdzie, kiedy, z kim ludzie doświadczają problemu, który rozwiązujesz. Pomyśl też o burzeniu schematów, czyli pomyśl o osobach, z którymi uwielbiasz pracować, nawet jeśli są troszkę dziwne. Pomyśl o subkulturze, czyli o ich zainteresowaniach, o przekonaniach, które sprawiają, że są kim są. Częstotliwość. Pomyśl o osobach, które częściej lub intensywniej narażone są na problem niż przeciętna osoba. Pomyśl o ich okolicznościach osobistych, o ich zdrowiu i statusie rodzinnym. Słowem, szukaj tropów. Krok trzeci. Oceń ich według 4 kryteriów. Czas na klasyczną tabelkę z oceną od 1 do 10. Wyznaczymy sobie 4 kategorie. Pierwsza: zadowolenie. Tak jest ważne. Z kim lubisz najbardziej współpracować? Czy byłbyś zadowolony, gdybyś musiał spędzić z tą osobą 14 godzin w pociągu? Środki finansowe. Kto wydaje znaczną część swoich pieniędzy na tę kategorię? Nie chodzi o to, kto wydaje dużo pieniędzy. Chodzi o to, kto wydaje dużą część swoich pieniędzy na kategorię, której pomagasz. Pomyśl o dostępie. Z kim masz dobre relacje? Czy masz grupę odbiorców, do której możesz dotrzeć? To jest zazwyczaj kluczowe. Na przykład jeśli myślisz o skierowaniu swojej oferty do doradców finansowych, ale nawet nie wiesz, gdzie możesz ich znaleźć, może być to problemem. Pomyśl o wzroście. Czy ta grupa rośnie dynamicznie, stoi w miejscu, czy maleje? Zwróć uwagę na dynamikę danej kategorii lub całego segmentu Twoich potencjalnych klientów. No i krok czwarty. Podlicz punkty. Jeśli żaden z wybranych segmentów nie ma wysokiej oceny, powyżej 25 punktów, to możliwe, że coś przeoczyłeś i wracamy do kroku poprzedniego. Jeśli wiele segmentów ma takie same oceny, to poszukaj części wspólnej dla nich. No i ostatni krok, po prostu działaj. Masz już swoją grupę docelową. Teraz czas na przygotowanie dla niej treści, postów, materiałów na stronie, o wszystko, co potrzebujesz do marketingu. I pamiętaj, pisz tylko dla nich. Zapomnij o wszystkich innych grupach, o dodawaniu gwiazdek i niepotrzebnych sformułowaniach. Po prostu działaj. Powodzenia!